Tor samochody. W tym torze chodzi o to, że obaj zawodnicy siedzą w dalszym aucie. Ten, który będzie pierwszy strzał, siedzi na siedzeniu kierowcy, ten, który drugi będzie strzelał i się przenosił do tego samochodu, siedzi na siedzeniu pasażera e, po prawej. Kolega na siedzeniu kierowcy zaczyna strzelać e, załadowaną bronią do pięciu celów, każdy po trzy razy. Natomiast ja, siedząc na siedzeniu pasażera z rozładowaną bronią, w momencie jak on zacznie strzelać, jak najszybciej przenoszę się do tego samochodu, siadam na siedzeniu kierowcy i też zaczynam strzelać do każdego celu po trzy razy. Jak tylko Sosa skończy strzelać, rozładowuje broń i przenosi się do mojego samochodu na siedzenie pasażera. Po ostrzelaniu wszystkich celów przeze mnie i Sosę oraz po tym, jak Sosa znajdzie się na siedzeniu pasażera, tor się kończy. Działamy. Idę! Koniec.